Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus przemówił tymi słowami: Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem słodkie jest moje jarzmo, a moje brzemię lekkie. Tydzień po rozpoczęciu Adwentu słyszymy słowa z Ewangelii według świętego Mateusza z 11 rozdziału. Jezus podczas naszej adwentowej drogi zdaje się, że chce nas zmotywować do dalszego przygotowania, a jednocześnie osłodzić trudy codzienności. Zaprasza każdego z nas do siebie. To On jest powodem, dzięki któremu nasza droga ku Bogu Ojcu jest możliwa. To On jest powodem naszych starań. To On ostatecznym celem naszej miłości. W pierwszym okresie Adwentu, gdzie szczególnie oczekujemy powtórnego przyjścia Chrystusa, Syn Boży prosi nas, abyśmy wyczekiwali paruzji i przez codzienną modlitwę i uczestnictwo w sakramentach już teraz spotykali się z Jego miłością. Mało który lub która z nas radzi sobie ze swoimi grzechami, trudami czy pokusami, które nas spotykają. Chrystus chce wziąć na siebie rolę obrońcy naszych codziennych zmagań i lekarza podnoszącego z upadków. On przyszedł w tym celu na świat ponad 2000 lat temu. On co roku przychodzi do nas według misteriów swojego wcielenia i narodzin, jakie przeżywamy w Kościele. On wreszcie kiedyś przyjdzie, kiedy dokona się wszelki czas, aby ostatecznie wyzwolić nas spod panowania śmierci. Ten Zbawiciel całej historii nie jest jedynie wielkim obrońcą, który przyjdzie kiedyś w odległej historii, której może nigdy nie doczekamy. Jest wielkim zbawcą, ale takim, który jest blisko i przychodzi codziennie rozmawiać z tymi, dla których stał się bratem.
Będąc blisko, stawia wymagania, a wymaga dlatego, że kocha. Wymaga, aby nas wychowywać. Wymaga, aby nakierowywać nasze praktyczne działania dotyczące modlitwy na choćby głębszą modlitwę lub na częstsze uczestnictwo w Eucharystii. Wskazuje również na swoją pokorę wobec nas i wobec swojego Ojca. Jest najlepszym nauczycielem pokory i wychodzenia z siebie, postawienia dobra drugiego ponad własne. Jezus obiecuje, że wymagania związane z życiem duchowym i pełnym miłości nie będą nas przytłaczały. Bóg stara się o naszą obecność przy Nim. Darzy nas swoją miłością, której, jak pisał święty Paweł, nie można postawić na równi z doczesnymi cierpieniami. Można wyobrażać sobie, że Jezus mówi nam: jeszcze kawałek, już niedaleko jesteś ode mnie.